Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w zupełnie nowej wersji, nowej serii, jaką rozpoczynamy na tym kanale i mam nadzieję, że dociągniemy ją do końca. Ja wiem, że tego jest pełno wszędzie tak naprawdę. No, Skyrim to jest jedna z najbardziej popularnych gier na YouTubie, jak i ogólnie na świecie. Potwierdzają to chociażby ilości modów, które zostały do tej gry dodane. I dzisiaj tak, rozpoczynamy zupełnie nową serię. Mam nadzieję, że ją poprowadzę od samego początku do samego końca i nie będzie żadnych, żadnych przerw, nic z tych rzeczy. Generalnie gramy na paru modach. Te modyfikacje to głównie takie, które mają nam grę urozmaicić. Nie ułatwić, ale urozmaicić. I polegają one na tym, że będziemy mieli nowe pakiety broni, czy to jest modyfikacja Immersive Weapons, modyfikacja Immersive Armors, otwarte miasta, zupełnie nowy początek gry. Tak, nie będziemy zaczynać gry tak jak standardowo się zaczyna, tylko zaczniemy ją w zupełnie nowym miejscu, zupełnie nową historią. Osobiście wszystkich jeszcze tych historii nie testowałem, na razie przetestowałem tylko dwie, a jest ich tam bodajże 5, ale nie jestem pewny, zaraz to zobaczymy. No i w sumie co ja będę dłużej opowiadał, zabieram Was do Skyrim Special Edition i zacznijmy nasze nagrywanie od nowej gry. Gramy jeszcze na czeladniku, bo ja może i dużo gram w Skyrim, długo grałem, ale nie czuję się tak mocno, żeby grać na ekspercie. To jest jednak, nie wiem, po prostu jakoś tego nie czuję, więc sobie tak bez spinki zagramy po prostu całą fabułę z paroma urozmaiceniami, jakie wprowadzają modyfikacje. Zapraszam. No i właśnie, jesteśmy. Kim my byśmy chcieli w sumie zagrać? Kimś, kto nie będzie taki typowy, że to nie był taki typowy wojownik, może coś lepszego, albo coś innego, bo tymi wojownikami w Skyrim się gra i gra i gra. Ale myślę, że możemy się pobawić. W sumie tego nawet nie przemyślałem, kim możemy grać. <clears throat> Zagramy sobie... O, to są dobrzy zwiadowcy i złodzieje. No i łucznicy. A w sumie łucznicy są naprawdę spoko. Dobra, możemy się tak pobawić. Pobawimy się w tych łuczników, może coś tam nawet z magią pomyślimy. A w sumie głównie pójdziemy w łuczników. Co ci, panie, tutaj dać? Płeć, no jesteś mężczyzną. Wygląd domyślny, odcień. Posturę damy ci najmniejszą, bo ty masz być łucznikiem, a nie wielkim wojownikiem. Odcień skóry.
Dobra, taki. Zresztą nigdy do tego wagi nie przykładałem. Damy ci blizny, bo blizny zawsze spoko. Barwy wojenne, bez barw może. I bez koloru, bo nie ma barw. Okej, kształt nosa. Damy ci to w ogóle. Wek. Brwi. Oczy, nie, nie, nie. Kolor oczu ewentualnie się zmienił. Właśnie. Nie no, nie możesz być ślepy na jedno oko. Jesteś łucznikiem, halo. No na pewno nie na dwie. <laughs> To byłby skill w sumie. Dobra, mamy... Nie, będą już. Albo te. Okej, brwi mnie nie interesują, usta też mnie nie interesują, włosy. No włosy ci damy takie, żeś miał chociaż jakieś fajniutkie. Kucyka raczej nie. To w sumie też Slipton. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Elf z zakolami. Dobre, dobre. Ojeju. Długie włosy, krótkie. Te elfy są brzydkie, Boże. Dobra, niech będzie to. Ok, zapisujemy postać. Nazywamy Leo. I ogień. No i dobra, i co teraz potrzeba? Musimy się przespać. A nie, sorry, najpierw tu nic nie zbierzemy, tu nic nie ma. Jak ja się orientuję, nie ma. No to zaglądamy do tej pani.
My time, and choose where your new life shall begin.
Tak, mamy wybrać, jak zacznie się nasze nowe życie. I teraz tak, przybyłem na statku. Aha, okej. Że mamy własny no, dom pewnie w jakiejś z jednych miast. Jestem nowym członkiem gildii. Tutaj będziemy mogli wybrać, której gildii. Więc teoretycznie moglibyśmy od razu zacząć z kopyta, na przykład w gildii zabójców, w gildii złodziei. My mamy taką postać, która pod te złodziejstwo nawet spoko jak idzie. Jestem sponsorem jakby, tak, lokalnej karczmy, ale no to nas nie interesuje. Boże, ile tego tu jest? Można zacząć od razu jako żołnierz. O. A to jest Vanilla Start, okej, to nie, to nas nie interesuje. O proszę. Zaczniemy sobie od tego ostatniego, bo w sumie brzmi ciekawie. No dobra, można to wziąć. Zobaczymy, co tu będzie.
Service to the Alliance.
<laughs> Że będziemy służyli Stendarowi. A ciekawy jestem, bo wiem, że w Skyrim nie ma żadnej misji z tymi strażnikami Stendara. Zawsze właśnie tego żałowałem, bo tam sobie chodzą, zaczepiają i tak dalej, a teoretycznie nic z nimi nie ma. Nic ciekawego, dobra. Pokaż. Wow, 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 wow. Od razu mamy na wstępie, co my tu mamy? Amulet Stendara, no to tarcza blokuje, super niepotrzebne. Zwiększa magię o 40 punktów, przywraca 50 punktów, przywraca stalową buławę. To teoretycznie nic tu nie ma ciekawego, no tylko jest najlepsze to niż nic, nie? Niż tam jakiś, w sumie tam jak zaczynaliśmy Vanilla Start, to na podobnych rzeczach mogliśmy sobie tam wziąć. No weźmiemy ten chleb, por, kapustę, misę, kosz, wszystko. Przeszukujmy komodę, ubiór. Ile to nie interesuje nas to. Czy coś tu jest ciekawego? Dobra, weźmy. O właśnie, skradanie. Oj, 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 ile będzie pieniążków na początek. Dobra, no to weźmy ten naszyjnik pomniejszego skradania, na razie sobie nałóżmy. Wyjdźmy. No i co, dobra, no jesteśmy w tej straży, ale... Nie interesuje nas to najbardziej, bo teraz o co chodzi? Chodzi o to, że musimy się, jeżeli mamy iść w fabułę, no to niestety teraz zaczęliśmy sobie jakiś nowy start, pokazałem wam, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli ktoś nie wie. To jest modyfikacja generalnie, tak? Ona to wprowadza. No i co? Jesteśmy na jakimś zadupiu i musimy dojść do Helgen. O, no pewnie, że tak. <laughs> Musimy dojść tutaj. Niedobrze. No to nie patrzcie, bo to jest też modyfikacja. Ale no to też Citadel. Też bardzo fajna modyfikacja, może kiedyś właśnie zerkniemy na nią. No nic, no byśmy musieli dojść do najbliższego miasta, którym jest Gwiazda Zaranna, stamtąd do Białej Grani, aż do Helgen. No dobra, to tak zrobimy. Idźmy tam, umieścimy sobie znacznik i pójdziemy, no. Przypiszemy sobie w ogóle tak, broń, stalową buławę do ulubionych od razu. Na jedyneczkę. Co my tu jeszcze mamy? Mikstury, magia. Czy coś mamy z magii? O, a nie, to jest to kontrola nad zwierzeniem, leczenie. A to jest chyba do Tundra Defense, ale nie jestem pewny. Dobra, weźmy sobie to. Też do ulubionych to damy. Na dwie ręce na razie. W sumie nie wiem, czy to nie będzie lepsza. Przepraszam Was bardzo, lekkie cięcie. Już jesteśmy z powrotem.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Na razie stricte chyba pójdziemy do Gwiazdy Zarannej, tak, bo to tam się udajemy. O Jezu, mapę. Tak, do Gwiazdy Zarannej. <clears throat> Okej, tu chyba są giganty, to tu... A nie, nie giganty, bandyci. O cholera. Dobra, zdychaj, zdychaj, zdychaj. O właśnie, dobrze, dobrze. W sumie byśmy wzięli od ciebie te rzeczy. Na razie nie mamy dużego tutaj manewru. Na razie to my... Co to jest w ogóle? W ogóle stalowa buława już jest na początek, też w sumie spoko jest. To damy do ulubionych i ubierzemy sobie. Ja wiem, że to zwiększy nam magię. Rzucanie czarów przywracania kosztuje 15, regeneracja magii przyspieszona o 75%. Żelazne buty, żelazny hełm, żelazna zbroja. No dobra, na razie w to. To i to. Okej. Tak będziemy chodzić. A oni tutaj trochę zwariowali, z tego co widzę. O nie, my nie chcemy podchodzić do panów. Nie zaatakuje mnie? Nie, nie zaatakował. Dobra, to spierdzielamy stąd. Byśmy mieli łuk, to już byśmy, myślę, tego giganta na luziku położyli. Ale łuku nie mamy. Khajiitowie, Khajiitowie, czy macie coś ciekawego? No dobra, w sumie spoko, zadanko już mamy. Weźmiemy je sobie. Czy to zadanie będzie daleko? Oj, będzie przy białej grani. To nie. O cholera. Oj, nie ma staminy. Szkoda, że długiego łuku nie mamy. By był długi łuk, to już byłoby inaczej. No i <clears throat> przepraszam was za to tego, ale coś mam ostatnio problemy z gardłem i tak podchodzi. <laughs> Nic nie mogę na to poradzić, ale nie mogę mówić aż. Dobra. Okej, lecimy dalej.
Świat głównie Skyrima jest cudowny. Naprawdę nie mogę się doczekać, aż wyjdzie The Elder Scrolls 6. To jest jeden z chyba z najbardziej wyczekiwanych tytułów w całej mojej kolekcji gier. Poza Bannerlordem, tak? Jak wychodzi Bannerlord, to już jest automatyczny ząg, że ja to kupuję. Nie ma innej opcji i będziemy nagrywać z tego serię, bo sam widziałem te betki, w sensie tam jak nagrywali początkowo i wyglądało to naprawdę ciekawie. Dobra, tylko czy tu będzie wóz? To mnie najbardziej interesuje, bo jak nie będzie tu wozu, to jest cienizna. To jest naprawdę cienizna. Tu jest kowal. Tu jest kowal, tam jest jakiś, może tamten ziomek nas przewiezie. Ja tu kurde w Gwieździe Zarannej to byłem tylko na jednej misji, jak trzeba było zabić kogoś w Mrocznym Bractwie, a tak poza tym to nie. Teraz nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chwilę, panie, ty mnie przewieziesz? Tak. No może iść nawet do Samotni. A z Samotni sobie... Aha, na takiej zasadzie. No dobra, to tak zrobimy. A z Samotni sobie przejedziemy się po prostu do Białej Grani. Już będziemy mieli stajnie odkryte. A z Białej Grani ruszymy stricte do Helgen, żeby już wpuścić tą fabułę do przodu. Z jajo... Co? Co ty do mnie powiedziałaś? No dobra, sobie myśl. No i trochę Lipton. No dobra, lecimy do stajni. Co mam generalnie na myśli? No, chciałem wam pokazać mniej więcej ten nowy start, jak to wygląda. Widzieliście, ile jest opcji zupełnie zaczęcia gry z innej perspektywy. Bo teraz możemy tak naprawdę olać główny wątek i skupić się na czymś innym. Możemy się bawić w Mroczne Bractwo, możemy się bawić w cokolwiek byście chcieli, tak? No ale no, też trzeba tą główną fabułę pociągnąć chociaż do tego momentu, w którym dostajemy pełny krzyk, tak? No bo pełny krzyk to jest dopiero ogień i to bodajże było tam na górze. Tak, tam będzie wóz. Tak jest, tu jest wóz. W ten wóz sobie wsiądziemy. Czy mamy na to złoto? Mamy, dobrze, mamy. Dokąd chcemy jechać? Chcemy jechać do Białej Grani, mój przyjacielu. Okej, to wchodzę na wóz.
Przepraszam za tego e-papieros. <laughs> Wiem, niezdrowe, ale nie idzie się odzwyczaić. No i dobra. Nie wiem, czy to jest normalnie, że oni tak tutaj gadają, ale mam takiego moda, który teoretycznie przynajmniej ma urozmaicić rozgrywkę do tego stopnia, że mieszkańcy zachowują się zupełnie inaczej, jak się zawsze zachowywali, czyli nie są tacy drętwi i tak dalej, tylko chodzą, robią coś, rozmawiają ze sobą, są jakieś takie większe te interakcje między nimi. Nie wiem, czy ten mod działa, czy nie, bo w sumie jak ja go instalowałem, to Skyrim, miałem od Skyrima dosyć dłuższą przerwę i trochę zapomniałem się, przyznam. Ale jeśli tak, to naprawdę fajnie, może wy odczujecie jakąś różnicę. Mam nadzieję, że kto tu trafi, to trochę zostanie na dłużej, bo naprawdę mam nadzieję, że nagramy pełną serię z tego Skyrima i tak jak mówię, ja jestem świadomy tego, że z tego Skyrima jest pełno, że już chyba każdy youtuber, który się szanuje, to nagrał, ale co mi szkodzi? Ja mówię, ja tutaj chcę nagrywać głównie dlatego, że to lubię i że mi się to podoba i nie chcę robić czegoś sztucznego i na siłę, że na przykład będę grał w gry, które mi się zupełnie nie podobają. Po prostu uważam, że Skyrim to jest odpowiednia gierka, bo dużo o niej wiem, dużo razy już ją przeszedłem i mogę coś tutaj też wam pokazać nowego. Dobra, i to co robię zawsze, zawsze, za każdym razem, to oczywiście rozprawiam się z cesarskimi. No nie ma innej opcji. Dobra. Aha, a w ogóle to jest jakiś błąd. Tego kiedyś nie było, przynajmniej w tej podstawowej wersji tak. Ziomeczek, którego ratuję, generalnie będzie mnie bił. A i możecie zauważyć, że cesarscy inaczej wyglądają, <laughs> bo te zbroje cesarskie też są zmienione. Dobra. Oj, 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 dobra. Nie chciałem go zabijać, ale... O. Nie wiem, mam jakąś zawsze podjarkę z zabijania cesarskich. <laughs> Za ładnie wyglądacie. A na tej modyfikacji z tym Immersive Armors to już w ogóle wyglądacie kozacko. Stalowa, no i właśnie, no i o to chodziło, nie? O to chodziło, mamy taki łuk. Weźmiemy ten łuk na razie, ale z tego co ja się orientuję, to Ten, on powinien mieć jeszcze inny. I to miałby być Imperial Bow i on jest lepszy od tego. Tak, tamten łuk, co wziąłem, to również jest z modyfikacji. Co jest jeszcze? Jakie jeszcze są modyfikacje? No niby jest to modyfikacja na tekstury 4K. Ale również zainstalowałem to po dłuższej przerwie i nie wiem, czy widać jakąkolwiek różnicę. Na pewno widać różnicę pomiędzy zwykłym Skyrimem, podstawką, a Special Edition. Dobra, dalej, dalej. Łuk gadżeta. Tutaj, tutaj, Imperial Bow, ok. I również do ulubionych od razu. Stalowa strzała, 41. No, miodziu. O to właśnie chodziło. Dobra, to 125 można to później sprzedać w sumie. Ulubione, stalowa buława. No i dobra. Weźmiemy sobie oczywiście Imperial Bow na dwójkę. No i co będziemy musieli robić? No będziemy musieli na pewno robić zaklinanie przedmiotów. Będziemy musieli... Podleczymy się trochę, bo tu jest dużo wilków. Przywracanie leczenia, ok. Będziemy musieli zaklinać te łuki. Musimy jakoś... Ja też zaklinaniem wam powiem szczerze, że się nigdy tak za bardzo nie bawiłem. Ja Skyrim przechodziłem... Co jest? Nie, nie, nie. O Boże. No i lipa, bo uciekałem. <laughs> Zaraz się zregenerują i tu wrócą, nie? O właśnie. Nara. I nara. Dobra, wyciągniemy z nich stalowe strzały. Mam nadzieję, że się odzyskają. Nie. Dobra, chociaż jedna. O, to jelonek. To nie. No i dobra, generalnie to, no mówię tak, zaklinanie, no bo jednak jakieś te efekty na tym łuku się przydadzą. Ulepszanie, w kowalstwo można troszkę pójść, aczkolwiek w sumie nie pójdziemy w kowalstwo, pójdziemy w skradanie i w łucznictwo, bo to nam się ładnie synergia się zrobi i będziemy mieli elegancko połączenie skradania ze strzelaniem z łuku, co się przyda. I pójdziemy też w broń jednoręczną, bo na bliski dystans jednak będziemy też pewnie zmuszeni walczyć nieraz. A to niesie ze sobą jednak konsekwencje. Co się stało? Co jest? Halo? <laughs> Czemu? Jest to jakiś strażnik? Ktokolwiek? Halo? O, coś się stało złego. Ej, nie, nie, nie. Mm-mm.
Nie chcę cię zabijać, bo ty mi się przydasz, kolego. No dobrze. Ej. Ej, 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 coś jest nie tak. Nie powinni się na mnie rzucić, chyba że uznali mnie za smoka. <laughs> Szczerze to żałuję, że nie mamy Fusroda, bo już byłoby po zabawie. O, no i dobra, odciągnął ich wilk. Bierz go. O. Niestety, no... Bugi nie są niektóre rozwiązane. Chciałem w sumie... Na następnym odcinku będziemy już grali chyba na modzie, który pozwoli nam... Który usuwa wszystkie bugi i tak dalej z... No właśnie, on mnie będzie bił. Kurde, ziomek. Hod, słuchaj mnie. Nie chcę ci zrobić krzywdy. O właśnie, Hod ucieka. I dziękuję bardzo. Jeszcze nam się... Ci, co trzymali znaku złodziejskie. Jesteśmy niby złodziejem. A to chyba będzie wojownik i mag. <clears throat> No i weźmiemy to, bo jednak złodziejskie są nam najmniej potrzebne, tak szczerze. Głównie z tego powodu, że my idziemy w łuk, skradanko i... Łuk, skradanie? A kim wy jesteście? Halo? Dobra, nieważne, nie zaczepiamy. Łuk, skradanie i broń jednoręczna. No więc jest tutaj broń jednoręczna, ale nie będziemy już szli w żadne, no jak to się nazywa, kradzież kieszonkowe i tak dalej. Jest to nam zbędne. Nie wiem po co. No jest, no fajnie kogoś tam czasem okraść, <laughs> no ale bez przesady. Dobra, źle idziemy pewnie, tak? Tak, tu sobie umieścimy znacznik. Okej, tu jest Helgen. Tam się teraz udamy. No i dobra. Uciekliśmy tym skurkowańcom. Oby nie było problemu, bo jak będzie problem, że my znowu tam wrócimy i tam wejdziemy, a oni nas zaatakują, to ja nie wyrobię, nie? No nie wyrobię, bo te NPC po prostu czasem im odpierdziela szajba i to tak mocno. Dobra, i teraz zobaczycie, jak to wygląda z zewnątrz, jakby ktoś sobie przechodził w trakcie ataku smoka. Tak, przez chwilę tylko, ale no jednak jest to fajnie zrobione, bardzo fajnie i wielki szacun dla twórcy moda. <clears throat> O proszę, Alduin sobie odlatuje i mamy za zadanie, żeby przebadać Helgen.
I to też zrobimy. Więc tak, idziemy ze znacznikiem. Dobra, mamy tutaj ciało. Ok, teraz mamy list. Księgi, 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 adventure list. I tutaj ten list możecie sobie zatrzymać, poczytać. On nam mówi o tym, że tam... Ja nie czytałem go. Wiem tylko, że jest tutaj gdzieś jaskinia po prostu. Jest strasznie długi ten list. <laughs> No i nie ma na to czasu, ale jest jaskinia i mamy ją przebadać. Mamy ją przebadać. Czy oni dalej za mną biegną? W oddali widzę czerwoną kropkę. Dobra, tu jest ta jaskinia. To wejdziemy do niej, bo to jest chyba ta jaskinia, w której wychodzimy razem z Handir, Haldir, nie pamiętam, jak on ma na imię, albo Rolof, <laughs> nie pamiętam naprawdę. Kogo ja wybiorę? No, zobaczycie zresztą. Zdradzam wam całą zabawę w sumie. No mamy, tu będziemy mieli zaraz, musimy sobie przejść na spokojnie. I teraz tak, tu, tu, tu i mamy dwóch panów. Hop. Hadvar, no Handir, no bardzo blisko byłeś. I mamy Ralofa. W ogóle Ralof, kozacka zbroja też zupełnie lepiej wyglądają gromowładni. Ja zawsze pomagam Hadvarowi, głównie dlatego, że jego wuj ma kuźnię i możemy później sobie wziąć sztabki żelaza. Nie rozumiem, dlaczego w sumie to robię, ale no Hadvara jakoś bardziej lubię. Tak to zostało. No i dobra, i jeszcze damy mu Healing Potion. I proszę bardzo. Okej. Daliśmy mu. I Hadvar powinien się podnieść teraz. Tak. Hadvar się podniósł. Mamy go tutaj. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół. Jeśli chcecie, napiszcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie. Wiem, że Skyrima jest dużo. Dzisiaj pokazałem Wam jedną z niestandardowych wersji rozpoczęcia gry dzięki jednej z modyfikacji. I zostawię link w opisie do tej modyfikacji, jeśli ktoś jej nigdy nie widział. Zostawię link do modyfikacji z pancerzami i z bronią. Do otwartych drzwi. Ogólnie zostawię linki modyfikacji, na których gramy.
No i to w sumie wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapiszemy sobie i trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo. Elówka.